Jak z punktu widzenia pacjentów wygląda dostęp Polaków do innowacyjnego leczenia WZW typu B i C?
Z punktu widzenia pacjentów nie ma dostępu do nowoczesnego leczenia. Jest to bardzo wąski obszar, gdzie jedynie chorzy, bardzo mała część chorych na zakażenie typu B ma dostęp do nowoczesnych leków. Ogromna rzesza chorych na WZWB jest leczona starymi terapiami, które wywołują nieodwracalną mutację i szkodzą tym choremu już nieodwracalnie. Z kolei chorzy na WZWC nie mają dostępu do nowych terapii, które zostały zarejestrowane.
Na co najczęściej skarżą się pacjenci, z którymi ma Pani kontakt?
Na tym etapie skarżą się na kolejki, które jednak są oczekiwania na terapię, bo to jest najmniej około roku, a nawet i 3 lat w niektórych miejscach w kraju. Z kolei chorzy na B skarżą się na refundację starych, wręcz dla niektórych szkodliwych terapii, które albo są, tak jak terapie interferonowe, obarczone wieloma skutkami ubocznymi, które nie powodują eliminacji wirusa w długim okresie czasu, trzeba je powtarzać. Niektórzy chorzy wręcz w obliczu tego, chorzy na WZWB w ogóle nie podejmują leczenia.
Czy widzi Pani szansę na poprawę tej sytuacji?
Patrząc na to, naprawdę czujemy bezradność, ale liczymy na to, że organizacje pacjenckie się zmobilizują i nie pozostawią tego w ten sposób i będziemy apelować i głośno o tym mówić.